Czołem ludziska! Z tej strony Staszek, a przed wami przegląd tygodnia, czyli szybkie newsy o tym, co zobaczycie na kanale w ciągu najbliższych 7 dni. The Long Dark spędził w Early Accessie prawie 3 lata. Najwięcej hype'u narobił tak zwany Story Mode, czyli tryb fabularny, który opublikowany będzie w dniu premiery gry, czyli 1 sierpnia. I to właśnie na niego położę największy nacisk, ogrywając w tym tygodniu The Long Dark, czyli zimowy survival przygodowy. Spodziewajcie się mini magratonu począwszy od środy aż do piątku, a dalej zobaczymy, jak będzie. Poza tym na kanale pojawią się odcinki z The Talos Principle w poniedziałek i sobotę, The Escapist 2 prawdopodobnie codziennie o 12 oraz Hue we wtorek i piątek. Na pewno zagramy dalej w Forzy Skorle i zrobimy kolejne wyzwania zaproponowane przez was w komentarzach, a co do reszty pewien niestety nie jestem, gdyż premiera The Escapist 2 skupia teraz prawie całą moją uwagę. Sprawdzajcie zatem harmonogram, by być na bieżąco. Tego samego dnia co The Long Dark z Early Accessa wychodzi również Slime Rancher, czyli gra o hodowaniu glutowatych stworzonek, eksploracji i ciągłym rozwijaniu swojego rancho. Być może uda się zajrzeć do gry i zapoznać się ze zmianami w przyszłym tygodniu, bo w tym raczej czasu zbraknie. Ostatniego dnia lipca premierować ma gra Orphan, która czerpie inspiracje z takich gier jak Abe's Oddysee, Journey czy, jak widzicie po trailerze, Limbo. To platformówka, w której będziemy przemierzać świat niszczony przez maszyny. Na oficjalnej stronie gry, jak i na Steamie, nie ma jeszcze ostatecznego potwierdzenia daty premiery, więc być może trzeba będzie na nią jeszcze trochę poczekać. Na dziś to wszystko. Nie zapomnijcie o głosowaniu w coniedzielnej grankiecie, w której oddajecie swój głos na grę, którą chcecie zobaczyć w następną niedzielę. Pamiętajcie też o nowym odcinku codziennie o 16 i 19, sprawdzaniu harmonogramu na stronie www.staszek.pl i śledzeniu mnie na fejsie, Instagramie, Smashcaście oraz Steamie. Możecie również nabyć koszulkę czy kubek z Lamarketu, kupić ode mnie paczkę z Humble Bundle lub wesprzeć mnie na Patronite i otrzymać dostęp do nigdzie indziej niepublikowanych materiałów. Wszystkie linki i ważne informacje znajdziecie w opisie pod filmem. Ode mnie jak zawsze wielka piona! Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!